Siemanko, z tej strony Twice z kanału Podziemne Typy. W ostatnim filmie niestety dwa nietrafione typy od Serious Value Bets, a dziś pogramy trzy typy od Majka. Tak prezentują się aktualne statystyki darmowych typów. Sprawdźcie odświeżone ceny i jeszcze lepszą jakość na Sport B C, ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy zysków w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, nowa grupa pod piłkę nożną, A K O i mocne single czy skanery kursów, a jak widać po statystykach warto dołączyć. Wpadnijcie również na nasz serwis Podziemne Typy, gdzie znajdziecie topowych typerów takich jak Mar, Vision, Insider i wielu innych. Linki znajdziecie w komentarzu pod filmem. Na wtorkowe mecze atakujemy trzy typy od Majka. Zaczynamy od powyżej trzynastu i pół punktów Kendricka w meczu Panathinaikos Anadolu Efes w Eurolidze po kursie jeden osiemdziesiąt sześć. Nun przez kontuzję kolegów stał się kluczowym zawodnikiem swojej drużyny w dzisiejszym meczu, przez co naszym zdaniem powinien na spokojnie pokryć over. Drugi typ na dziś to powyżej dziewięć i pół punktów Rokasa po kursie jeden osiemdziesiąt, również Euroliga, ale tym razem Lyon Zvezda. Rokas dobrze rzuca za trzy, a do tego drużyna ma problemy z kontuzjami, przez co tutaj upatrujemy jego overu. Trzeci bet to dodatkowy typ na mecz Lyonu ze Zvezdą i minus dwa i pół handicap nad Crvenę po kursie jeden osiemdziesiąt pięć. Lyon ma sporo problemów po zmianie trenera, a Zvezda musi wygrać, jeśli chce walczyć o top osiem lub top dziesięć w tym sezonie. Według nas goście dziś to biorą. A teraz lecimy z szybkim konkursem o trzy razy piętnaście złotych freebetu na mecz Middlesbrough-Chelsea. W komentarzu typujemy wynik meczu oraz strzelca bramki do godziny spotkania, czyli dwudziestej pierwszej. A jeśli nie macie jeszcze konta w L V Bet, to za rejestrację z naszego linku dostępnego w komentarzu otrzymacie dostęp do grupy V I P na trzydzieści dni. To tyle na dziś. Pamiętajcie, żeby zostawić suba oraz łapkę w górę, aby seria pojawiała się regularnie. Trzymajcie się i do następnego.